Nowe animacje FNAF Security Breach właśnie teraz. No jeżeli ty nie chcesz, żeby takie potwory przyszli do ciebie w nocy, zostaw lajka i suba za 3 sekundy. 3, 2, 1. Zostawiliście? Banda, jesteście sztos. Top komentarze z poprzedniego odcinku. Chcesz się pojawić też tutaj, zostawię top komentarz. A może już jutro tutaj się pojawisz właśnie ty. No my zaczynamy. Dobra, u nas tutaj Gregor. Gregory. Co będzie się działo? Jakaś mapa. On ma jakąś mapkę. Ciekawe, ciekawe. <laughs> Co tam jest? <gasps> Boże. Bateria zgasła, no właśnie. Siadła. Jakie nowoczesne wszystko. Dobra. Teraz się ładuje. Chłop, FNAF. Freddy. Nie! Pułapka. No właśnie. Co jest grane? O Boże. Wania jest creepy. Boże, nie, serio? Ty zrobisz to, Wani? Gdzie jest Freddy? No, znikąd się pojawił pistolet, ale okej. Wodny. <laughs> Ona ma wyrąbane chyba. Ale napięcie. No. Freddy jak zawsze pomógł. Dobra, uratował. Biedne, biedne dziecko, matko jedyna. Mam tą mapę przy sobie, super. To może im się uda w końcu. Oj. Też chcę takie coś znaleźć. No. Pułapka. Uciekajcie. Jeszcze jedna pułapka. Mu zsiada bateria, to niedobrze. Jak on to zrobił? Jestem w szoku. Biegnij, Freddy. Boże, Gregory, Boże.
Przykro, co nie? Tak a co tam było w środku? <laughs> Jestem ciekaw. No, galeria, galeria.
Wow.
O Boże. No właśnie, trochę creepy. <gasps> Noc. Dzień i noc. O Boże, zaraz będzie bitwa. Iuć. Boli? Boli. Biedne dziecko, Boże. Ten Gregory, jak on jeszcze żyje w ogóle? Jak to się zrobiło? On się schował, dobra, w pudełku z pluszakami. To jest jakiś inny świat? Jak to było? O Boże. <laughs> Nie, ten noc naprawdę jest trochę taki creepy. Aha, miał plan cały. No, po takim czymś to już dostaniesz kopa. Freddy przyszedł nam pomóc. Biegnijcie, właśnie. I już nie ma centrum handlowe. Galerii, Boże Max, no nikt już nie mówi centrum handlowe. <clears throat> Dobra, u nas tutaj coś się dzieje dalej. Gregory się obudził jak zawsze. M. Czemu one jakieś takie żółte?
No właśnie, o Boże. Taki dziwny, straszny śmiech ma, słuchajcie, że szok. Bunny, surprise. Aż go wykręciło, widzicie to? <laughs> Jaki cwaniak. Boże. Jestem w szoku, Gregory. Tak, do nas przyszedł tutaj Freddy pomóc.
Gregory.
Boże, to jest creepy.
Gregory, be still. I think she's found us.
O wow. Ja chcę taką w prawdziwym życiu gierkę. Tylko taką nie na śmierć, żeby po prostu się chować, wiecie, takie.
Gregory.
Po prostu. Biegniemy tam, no właśnie. Dobra, oni tutaj, gdzie oni tam? A. Tutaj, gdzie wszystkie kamery u ochroniarza chyba. O Boże.
Gregory.
Chowaj się tutaj, no właśnie.
Gregory, be still.
<laughs> Ho, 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 dostałeś. I tak jej trzeba. Tak, Bunny ma nerwice, co nie? O Boże. Szalona. O. Tak jej trzeba, bo ona jest bardzo niedobrą. Żadnej animacji, słuchajcie, nie widziałem, gdzie by Bunny była dobrą. Tak, u nas tutaj Chica. Co ma z oczami? To już takie nie wiadomo, czy on się boi, czy mu zimno. Jesteśmy w cyrku obecnie. No Chica nie wygląda tutaj na taką, wiecie, creepy. O Boże, Foxy.
<laughs> A ja zawsze wiecie, dlaczego mówię na Foxy Roxy? Bo ja mam koleżankę Roxy. Pewnie ją znacie z TikToka, więc po prostu tak mi cały czas Roxy, Roxy. No wiadomo, że Foxy. O Boże. Oj, Roxy Foxy, dostałeś trochę. O, dzień przyszedł do nas. Wkrótce wlatuje odcinek z Ome TV. Jesteście gotowi? Zapomniałem wam powiedzieć w ogóle. Pomalutku będziemy też zmieniać content. Myślę, że chcecie, tak? To znaczy nie zmieniać, a dodawać więcej innego contentu. O tego jak zawsze. To u mnie tak zawsze też w życiu bateria wszędzie siada. No jak go naładować tutaj, podładować? Zabrali Freddy'ego. A gdzie oni zabrali go? To nie jest śmieszne, Chica. Na kawałki. Usuń Chikę. O Boże. No, przykre. Więc to taki nas był odcinek. Jeżeli wam się spodobało, zostawiajcie łapusi do góry i subika z dzwonkiem. I piszcie w komentarzach, czy chcecie więcej animacji z FNAF Security Breach. Czy chcecie więcej? No ja wam dziękuję, że byliście z wami, był Maxim Shust i do zobaczenia banda jutro.